Trzy małe świnki. Dawno temu w pewnej bajkowej krainie, w pięknym domku z rodzicami mieszkały trzy małe świnki. Kiedy trochę podrosły i wszystkiego się nauczyły, nadszedł czas, aby wyruszyć w świat. Świnki opuściły więc rodzinny dom i poszły szukać swojego szczęścia. Długo szły przed siebie, a gdy dotarły na piękną polanę pod lasem, tak im się spodobała, że postanowiły na niej zostać. Żeby miały gdzie mieszkać, każda ze świnek zabrała się za budowę swojego domku. Najmłodsza świnka była wesoła i beztroska. Bardzo jej się śpieszyło do zabawy, dlatego chciała jak najszybciej wybudować domek. Niedaleko na polu leżało mnóstwo słomy. Budowa domku ze słomy nie zajmie mi dużo czasu, pomyślała mała świnka i z radością zabrała się do pracy. Po kilku godzinach stał już na polanie piękny domek ze słomy. Średnia świnka także lubiła zabawę, a że była bardzo niecierpliwa, postanowiła nazbierać patyków w lesie i z nich szybko zbudować domek. Budowa domku z patyków nie zajmie mi dużo czasu, pomyślała i zabrała się do pracy. Wieczorem niedaleko domku ze słomy stanął piękny domek z patyków. Trzecia, najstarsza świnka była najmądrzejsza. Lubiła zabawę, tak jak jej rodzeństwo, ale chciała, żeby jej dom był solidny, a to wymagało więcej pracy i dobrego materiału. Budowa domku z cegieł zajmie mi dużo czasu, ale to nic nie szkodzi, pomyślała. Zaplanowała wszystko dokładnie i zabrała się do pracy. Kiedy jej rodzeństwo wesoło biegało po łące, świnka budowała swój domek z cegieł. Chodź do nas, zostaw tą ciężką pracę i pobaw się z nami, wołały do niej. Jak skończę, na pewno do was dołączę, odpowiadała. Po kilku tygodniach na polanie obok domku ze słomy i patyków stanął solidny, piękny domek z cegieł. Teraz był czas na zabawę dla wszystkich trzech świnek. Wspaniale mieszkało się im na polanie w swoich pięknych domkach. Niestety ich obecność zwęszył wilk z pobliskiego lasu i któregoś dnia postanowił zjeść jedną świnkę na śniadanie.
Podszedł do domku ze słomy i wrzasnął. Otwieraj drzwi, mała świnko! Ale świnka ani myślała otwierać podstępnemu wilkowi. Nie ma mowy! Krzyknęła odważnie, choć bała się bardzo. Otwieraj po dobroci, bo wystarczy, że dmuchnę, a twój domek się rozleci. Nigdy przenigdy, odparła przerażona świnka. Wilk wciągnął więc powietrze w płuca i dmuchnął w domek ze słomy, który natychmiast się rozleciał. Na szczęście świnka zdążyła uciec do domku z patyków. Dwie świnki ze strachem nasłuchiwały kroków wilka. Otwierajcie drzwi, małe świnki! Wrzasnął wilk, który pojawił się nagle pod domem. Nigdy w życiu, odparły chórem. Otwierajcie po dobroci, bo wystarczy, że mocniej dmuchnę, a ten domek z patyków zaraz się rozleci. Nie ma mowy, odpowiedziały, a wilk bardzo się zdenerwował, nabrał powietrza i mocno dmuchnął. Domek jednak był solidniejszy niż poprzedni i stał dalej nienaruszony. Wilk był już strasznie głodny i zły. Nabrał więc powietrza i dmuchnął jeszcze raz, i jeszcze raz. Dmuchał i dmuchał i w końcu domek z patyków również się rozleciał. Świnki zdążyły na szczęście dobiec do domku z cegły i tam się schroniły. Po chwili przed murowanym domkiem pojawił się zasapany wilk. Walnął pięścią w zamknięte drzwi i wrzasnął. Otwierajcie drzwi po dobroci, bo jak nie, to znowu dmuchnę i zniszczę i ten domek. Nigdy przenigdy, odpowiedziały zgodnie trzy przerażone świnki. Więc wilk nabrał powietrza i dmuchnął z całych sił. Domek ani drgnął. Znów nabrał powietrza, że omal mu płuca nie pękły i dmuchnął i nic. Jeszcze kilka razy próbował, ale solidny domek z cegieł stał dalej niewzruszony. Otwórzcie natychmiast drzwi. Mam dla was ważną przesyłkę od waszej mamy. Wilk próbował podstępem dostać się do środka. Mama świnek zawsze przestrzegała je przed wilkiem, dlatego nie uwierzyły w ani jedno jego słowo. Jak masz coś dla nas, to zostaw to pod drzwiami, odpowiedziały. Przesyłka nie może czekać. Otwórzcie natychmiast, bo wejdę przez komin, powiedział wilk strasznie już zniecierpliwiony. Świnki nie dały się przekonać, więc zaczął wdrapywać się na dach, żeby stamtąd przez komin dostać się do środka.
Gdy świnki usłyszały o zamiarach wilka, natychmiast rozpaliły ogień w kominku i postawiły na nim garnek z gorącą wodą. Wilk przeciskał się przez komin i przeciskał i wpadł prosto do wrzątku. Poparzony natychmiast wyskoczył z wody i zaczął uciekać, gdzie pieprz rośnie. Przestraszył się sprytnych świnek i już nigdy więcej nie zakłócał ich spokoju. Dwie świnki, które straciły swoje domki, postanowiły wybudować tym razem solidne domki z cegieł. Pracowały długo i wytrwale. Po kilku tygodniach na polanie stały już trzy piękne murowane domki. Świnki czuły się w nich bezpiecznie i mieszkało się im znakomicie. Zrozumiały, że warto poświęcić więcej czasu, żeby powstało coś lepszego i solidnego.